Witam kochani widzowie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się rozpakowywaniem i montażem biurka z Media Expertu Huzaro 1.6. Biurko zakupione zostało w Media Expercie z outletu. Jak pisało w opisie przeceny, jest w dobrym stanie. Jedynie opakowanie fabryczne miało być uszkodzone. Jak widać, już jest troszkę rozpakowane, trochę było opakowanie uszkodzone. Póki co na samym biurku nie ma żadnych zarysowań ani nic. Jest to wersja Huzaro 1.6 1,20 m na 60 cm. Także dość w miarę obszerne, znaczy no średnich gabarytów biurko. Jak na użytkowanie przy laptopie, nawet powiedzmy, że za duże. Jak na użytkowanie przy stacjonarnym, to w zależności z ilu monitorów korzystacie. Przy korzystaniu z dwóch monitorów wystarczające gabaryty, przy już korzystaniu wiadomo z większych ilości to już będzie raczej mogło troszkę być za mało. Tak, ale nie tym się na kanale zajmiemy. Zajmiemy się montażem, no i przy okazji sprawdzeniem, jak to wygląda z zakupami z outletu, czy jest wszystko kompletne, czy są gdzieś właśnie jakieś rysy i w ogóle. Także tak, jak wiadomo, styropianów napakowanych jest dużo. Biorąc co najważniejsze instrukcje, gdzie na pierwszej stronie oczywiście mamy napisane, zobrazkowane dokładnie, co powinno się w zestawie znajdować. Także tak jak tutaj widzicie, nie wiem, czy będzie widać, o. Mamy jeden blat, dwie nóżki w tego kształcie takiego ala B, ta jedna tylna łączenie, dwa łączenia poprzeczne, no i tu są cztery nóżki tak zwane regulowane, te dwa zatyczki na te kable, maskownice i śrubek powinno być 8 długich, 4 krótkie i imbus. I teraz tak, jak widać, blat już jest tam obok położony, taki blat mamy. Tu są te dwie poprzeczne, które mają stabilizować to biurko. Także to jest. Tu mamy tą tylną, która ma też właśnie stabilizować. Ona miała być tylko jedna i się tu zgadza.
Zobaczcie, trochę bałagan tu będzie, ale jest. Jeżeli chodzi o śruby, to są bardzo ładnie zrobione. Są w jednym tym, ale porozdzielane. Także jest tutaj w zestawie, jak widać od góry, nóżki, 8 śrub długich, 4 krótkie i imbus. Tu mamy teraz, wyciągniemy, mamy tak zwane te nogi poprzeczne. Montaż raczej nie powinien nikomu tutaj sprawić problemu, bo jest to tylko 12 śrub do zmontowania, tak to się prezentuje. Ta nóżka jedna, nie wiem, czy dobrze teraz ją kładę. Raczej tu jest spód, bo tu będą te nogi regulowane, więc to idzie tak, z tym napisem na dole Huzaro. No samo chyba nie ustoi. Zaraz to zrobimy. Moment, najpierw wszystko rozpakujemy, tak żeby tu troszkę zrobić. O, maskownice są do kabli, także to jest kolejna sprawa, która powinna być w zestawie. Także jeżeli chodzi o kompletność zestawu, jak najbardziej z opisem, który był napisany na Media Expercie, się zgadza. Czyli jest wszystko kompletne, co najważniejsze. To jest druga nóżka. Dobra, to już jak już to mamy wszystko, to troszkę ogarnijmy ten, że tak powiem, ten bałagan gdzieś na bok, tak żeby sobie zrobić tutaj oczywiście więcej miejsca. Okay. Dobra, mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widoczne. Ja nie będę korzystał z instrukcji. Oczywiście w instrukcji jest napisane co, gdzie ma przyjść, ale raczej tu nie jest, nie ma żadnej filozofii. 8. O, już chyba widzę te defekty. Chociaż to nie wiem, czy to jest defekt. Ale no, jakby nie było, można, że tak powiem, się tego przyczepić. O, właśnie odpadł nawet kawałek. Bynajmniej to był ostry element. Nie wiem, czy będzie widać, ale jest taki tu na tym łączeniu delikatny defekt. Pytanie, czy to jest defekt fabryczny, czy właśnie ze względów, że to jest outlet.
Tak. Żeby to połączyć, no właśnie, to będzie troszkę, bo to samo nie umie ustać. Okej, dobra, jakoś to postaramy się zrobić. Najpierw zrobimy, połączymy może tą poprzeczną, to ona, albo nie, właśnie. Najpierw połączymy te słupki. Tak, to teraz otwieramy opakowanie. To jest tak, jakby ktoś szlifował to. To jest na tym złączeniu delikatnie zarysowane. Jakby było szlifowane. Więc to damy od wewnętrznej, żeby się nie było na zewnątrz. Także tak. Tak, kochani, tak to wygląda. Stawimy to na nogi. I opa. Tak. Tak. Ciężkie, jak widać, nie jest. Spokojnie. No jak ze stabilnością, no powiedzmy, że się nic nie rusza, ale się narusza, świat się chwieje. Całkiem to stabilne nie jest, ale to też i podłogi, bo tę podłogę też mam jednak monolity, pod spodem drewno, także to też No wiadomo, że to nie jest biurko w jakiejś cenie wysokiej. Jest to biurko tanie budżetowo, nawet jak po zakupie nowego. Jak się nie mylę, to kosztuje nowe chyba 400 coś, czy 300 coś, 300 chyba coś nowe. Nowe 300, no 300 koło 50 chyba nowe kosztuje. No a z outletu za 144 zł. Także w tej cenie, proszę mi wierzyć, ale no raczej to i tak jest wystarczające. Maskownice, no też mogłyby być lepsze, ale są jakie są. Oczywiście są różne takie rzeczy tutaj inne można montować, jak najbardziej. No, oczywiście ta maskownica też, bym powiedział, taka jest sobie. Nie wchodzi jakoś ciasno. Ale to ma leżeć po prostu i ma maskować, żeby po prostu nie było tej. Tak, no. Ok, czyli wszystko złożone. Tak, kochani. Tak, kochani, wygląda całe biurko złożone. Blat taki fajny, karbowany. Elegancko się tu ma takie wszystko ładnie zakończone. Jest wersja też z LEDami, dlatego tu pewnie w tym pasek, jak jest to w wersji LEDami, w tym miejscu są pewnie oświetlenia LED. Także tak, jak widzicie, tak Wam pokazuję w miarę z bliska, jest to wersja biurka zakupiona z outletu. A jak widać, wszystko z nim jest w porządku. Nie ma do czego się, że tak powiem, przyczepić. Nawet jakichś większych rys czy czegoś nie ma. Akurat tu mi teraz stoi w miarę stabilnie, ale to, że są te nóżki z centymetrową możliwością regulacji, to też jest na plus, bo wiadomo, no nie wszędzie zawsze macie jednak tą podłogę równą. Także to jest na plus. Co my tu mamy? Tu jakiś ślad, ale to jest chyba... Tak, to jest tylko brudne od teraz jak kładłem, także to nie jest żadna rysa. No, także jeżeli chodzi o moją opinię, pierwszy raz zakup robię właśnie z outletu. Także jeżeli chodzi o moją opinię, to jestem, jeżeli chodzi o to biurko i o sam typ tego biurka, jak i fakt kupienia go w outlecie, jestem jak najbardziej zadowolony. W tej cenie naprawdę nie ma czego więcej oczekiwać. Ja dodatkowo wiadomo, że to biurko również ma gwarancję dwuletnią, więc jeszcze i oprócz tego, że jest i tak przecenione, to nadal obowiązuje Was gwarancja, więc na gwarancji jak najbardziej jest. Także tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że osoby, które się zastanawiały nad takim zakupem takiego biurka tego typu, albo właśnie biurka zakupu z outletu, to jak najbardziej tutaj mniej więcej wyjaśniłem, na czym to polega, jak to wygląda. Jak również mniej więcej dla osób, które by nie wiedziały jednak, jak złożyć takie biurko, to również mogą się tym filmikiem instruować. Oczywiście, wiadomo, Każdy na własną odpowiedzialność. Ja nie jestem jakimś tutaj doświadczonym albo coś, żeby was pouczać czy coś. To jest taka amatorska po prostu porada z mojej strony. No i oczywiście opinia tylko i wyłącznie moja. Nie jest to film żaden sponsorowany także przez Media Expert czy przez firmę Huzaro. Także jest to tylko indywidualna opinia. Także jeśli się film Wam podobał, to łapki w górę. Jak również prosiłbym o subskrypcję. To pozwoli i Wam w tym, żebyście dostawali powiadomienia, jak będę wrzucał nowe filmy, tak żebyście byli na bieżąco, ale mnie również jako obecnie początkującemu pozwoli to na to, żeby móc prowadzić choćby na przykład transmisję na żywo z aplikacji mobilnej, gdzie jest wymagane co najmniej 50 subskrypcji, a jeszcze do tego pułapu jak na razie mi brakuje. Także jak najbardziej naciskajcie dzwoneczki. Jeśli film się podobał, łapkę w górę, komentarze jak najbardziej zostawiajcie, będę w miarę możliwości na nie odpisywał, jak również będę zamieszczał również inne materiały w miarę możliwości. Materiały u mnie różnorodnie się znajdują, także takie tak zwane od unpackingów, montażów, po naprawy skuterów, czy również i nawet gotowanie, czyli użytkowanie obecnie airfryera. Także zapraszam również do oglądania innych filmów. No i oczywiście, jak widzicie, w prawym dolnym rogu jest kod QR, który prowadzi do zrzutki. Jeśli możecie, jak najbardziej wspierajcie mój kanał. To pozwoli mi na wrzucanie więcej filmów w lepszej jakości, nagrywanych lepszym sprzętem. Na zrzutce również oczywiście opisany jest cel zbiórki. Cel zbiórki jest właśnie na lepszy sprzęt do prowadzenia właśnie transmisji, jak i w późniejszym czasie transmisji na żywo. Także zachęcam do tego korzystania. Dziękuję za oglądanie i życzę Wam udanego dnia.